Szczęść Boże. Dzisiaj może tak w kontekście tych rorad, które są dla dzieci w naszym kościele, też dla nas dorosłych takie tłumaczenie języka, języka liturgii. Ten język, jeżeli jest nam znany, to msza święta jest nam bardziej zrozumiała. Niektórzy mówią, że się nudzą na mszy świętej. No na pewno możemy się nudzić różnymi rzeczami. Bardzo często, choć nie zawsze, na przykład kobieta nudzi się meczem piłki nożnej, który ogląda jej mąż, i nie może zrozumieć, jak to można oglądać. A mąż znów nie może zrozumieć, jak można nie oglądać taki czy inny mecz. Czasami problem tkwi w tym, że nie znamy czy emocji, które towarzyszą przy takich meczach, nie znamy zasad, którymi kieruje się taki czy inny sport i nas to po prostu nudzi. To, że nas nudzi, to nie znaczy, że to nie jest ciekawe. Im bardziej coś poznamy, tym bardziej nas to będzie wciągać i bardziej będzie nas to też pasjonować. Podobnie jest z mszą świętą. Dzisiaj chciałbym zwrócić uwagę na jeden prosty znak, z którego korzystamy i podczas mszy świętej, i również poza mszą świętą. Znak krzyża. Znak krzyża, który znamy w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ja bardzo często ludziom, którzy nie mają czasu się modlić rano, mówię: jak nie masz czasu pomodlić się, to zrób przynajmniej znak krzyża. Tylko jest tutaj szkopuł w tym, jak go zrobić, żeby ten znak krzyża nie był tylko przeżegnaniem się, jak to mówimy, ale żeby był modlitwą. I zwróćmy uwagę, że wykonanie tego znaku w trochę inny sposób sprawia, że ten znak Staje się przepiękną modlitwą, która nas może chronić cały dzień, która nam może dodać sił i zupełnie zmienić sposób wykonywania takich czy innych zadań, jakie mamy od Pana Boga w ciągu dnia. Jak ten znak wykonać? Choćby tak. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Tak wykonujemy, ale dodajmy do tego znaku. Panie Boże, oddaję się Tobie. Oddaję mój umysł, moje serce, moje ramiona, aby pracowały na Twoją chwałę i ku pożytkowi innych. Amen. Świadomość tych słów podczas wykonywania tego znaku staje się czymś pięknym i staje się niezwykle krótką, ale głęboką modlitwą. Panie Boże, cały Twój, oddaję Tobie dzisiaj mój umysł, moje serce, moje ramiona, aby pracowały dla Ciebie i na Twoją chwałę. Amen. Spróbujmy te najbliższe dni w taki sposób wykonać święty znak naszej wiary. Spróbujmy tym krótkim znakiem pomodlić się i oddać dzień, wszystko, co będziemy robić tego dnia, Panu Bogu. A zobaczymy, jak wiele rzeczy będzie wyglądać inaczej w ciągu tego dnia.